Było. Przyszła, zaprowadziła tu dzieci na przystanek, poszła do domu i już jej nie było widać, nie? Bo to tak gdzieś po 7 parę minut. Miała jechać do pracy i ślad.
Pani Beata ma 47 lat, mieszka w Poradzu, małej miejscowości w województwie zachodniopomorskim. Wiedzie skromne, spokojne życie. Wychowuje troje adoptowanych dzieci. Od kilku tygodni mówi się tu
Wierzę w to, że wcześniej czy później prawda wyjdzie na jaw i odpowiedzialni za to trafią tam.
Ostatni raz widziana była 7.10.2024, poniedziałek, około godziny 7.
Pani Beata nagle znika bez śladu, zostawiając bez opieki troje dzieci. Chciała rozwodu z winy męża, a rodzina siostry zaginionej kobiety twierdzi, że to
Była radosna, uśmiechnięta, życzliwa i dobra. Kochała swoje dzieci i nigdy by ich dobrowolnie nie opuściła. Tak mówili o Beacie jej bliscy. I rzeczywiście niczego nie pragnęła tak bardzo, jak tego, by zostać mamą. I w końcu jej marzenie się spełniło. Bo wiecie, są dzieci z brzuszka i dzieci z serduszka. I każde z nich kocha się tak samo mocno. Mimo leczenia i prób in vitro, nie dane było jej urodzić. Dobry los zesłał jej trzy cudowne, pragnące miłości dzieciaki. Dzieciaki, które stały się dla niej całym światem, a ona dla nich mama. Może czasem wyczerpana, może czasem traciła cierpliwość i podniosła głos, może czasem miewała bałagan, może nie była idealna. Nikt z nas nie jest. Dla swoich dzieci była najlepszą mamą. Taką, która przytuliła, pocieszyła i wybaczała. Taką, która opowiadała bajki, czuwała, gdy któreś chorowało i robiła wszystko, co mogła i potrafiła, aby dzieci miały ciepły i bezpieczny dom. I dokładnie rok temu to wszystko legło w gruzach. Ktoś postanowił odebrać dzieciom mamę, dom, miłość, bezpieczeństwo i stabilizację. Odprowadziła dzieci na przystanek autobusowy i rozpłynęła się, a wraz z nią zwykła codzienność małej wsi, zapach obiadu i marzenia. Jej i dzieci. Ani ja, ani jej bliscy nie wierzą, że zniknęła z własnej woli. Miałem nadzieję, że po roku będę znał odpowiedź, kto stoi za pozbawieniem życia Beaty Klimek i za złamaniem serc jej dzieciom. A może znam już odpowiedź? Nie wiem. Wiem jednak na pewno, że morderca jest na wolności. Sprawiedliwość czasem przychodzi późno, ale przychodzi. Beato, twoje dzieci są otoczone miłością, a my o tobie nie zapominamy. Gdziekolwiek jesteś, spoczywaj w spokoju serca. Zapraszam do wysłuchania historii zaginięcia Beaty Klimek z Poradza.
Kiedy 7 października 2024 roku, w poniedziałek, Beata krzątała się po kuchni. Ani ona, ani jej dzieci nie wiedziały, że to ich ostatni wspólny poranek. Jakiś czas temu zamontowała w kuchni kamerę. Za niespełna 2 tygodnie miała odbyć się decydująca rozprawa rozwodowa i wszystko wskazywało na to, że sąd może orzec winę męża. Beata się bała. Zbierała nie tylko dowody na przemoc fizyczną, psychiczną i ekonomiczną, ale kamera i dyktafon w telefonie dawały jej złudne poczucie bezpieczeństwa. 5 minut po siódmej Beata wraz z dziećmi opuszcza mieszkanie. Odprowadza dzieci na przystanek, skąd autobus zabierze je do oddalonej o kilka kilometrów szkoły w Bełcznej. Żali się sąsiadce, że mało spała, bo doskwiera jej ból głowy. Opowiada, że przed pracą musi wskoczyć jeszcze po pieczywo do sklepu, a po południu wybiera się na mecz z synem. Pomachawszy swoim dzieciom na pożegnanie, poszła z sąsiadką w stronę jej domu, bo ta chciała podzielić się z Beatą swojską wędliną. Następnie ruszyła dobrze sobie znaną drogą, by zabrać z mieszkania na piętrze torebkę i pojechać autem do banku w Łobzie, gdzie sprzątała na pół etatu. I tu ślad po Beacie się urywa. Kobieta rozpływa się w środku wsi. Przepada jak kamień w wodę w niewielkim Poradzu, w województwie zachodniopomorskim. Zostaje po niej jedynie nagranie z domowej kamery. Kamery, która została wyłączona 2 minuty po jej wyjściu. O 7:07 ktoś wyłączył korki, a następnie wyjął wtyczkę z gniazdka.
Dzień dobry, z tej strony Monika Sławecka. Witam w Pętli Zbrodni. W dzisiejszym programie wspólnie z moim i Państwa gościem, dziennikarzem śledczym Uwagi TVN, Jakubem Dreczką, porozmawiamy o zaginięciu matki trójki dzieci, pani Beaty Klimek.
Zaginiona. Tragiczny los Beaty Klimek. To śledztwo trwa dzięki internetowi i telewizji.
Dzień dobry, panie Jakubie.
Dzień dobry.
Wczoraj minęło pół roku od zaginięcia pani Beaty. Moje pierwsze pytanie jest takie, czy będziemy rozmawiać o kobiecie, która zaginęła, czy ze względu na fakt, że śledztwo przejęła Prokuratura Krajowa i dzieje się śledztwo kryminalne, będziemy już rozmawiać o zamordowaniu pani Beaty Klimek?
Chciałbym rozmawiać o kobiecie, która zaginęła, bo cały czas, póki nie ma ciała, jest nadzieja, że na przykład wyjechała. To jest jedna z hipotez. Druga jest taka, że popełniła samobójstwo, a trzecia, że ktoś ją zamordował. Wolałbym o pani Beacie, której cały czas te ogłoszenia wiszą w niektórych miejscowościach.
Czy to jest ogłoszenie, które pan zdjął ze słupa gdzieś w okolicach zamieszkania pani Beaty?
To jest ogłoszenie, które nie zostało zawieszone na słupie, jedno z wielu. Wtedy, kiedy byliśmy na początku, zaraz kilka dni po zaginięciu, to ogłoszenie miało być rozwieszone gdzieś w okolicznych miejscowościach, nie w tej samej, bo jeszcze dzieci nie wiedziały o tym, że Że mama zaginęła, wiedziały, że mama gdzieś wyjechała i no, nie mogły zobaczyć tego, że jest zaginiona.
Żeby nie spowodować u tych dzieci traumy.
Tak, było powiedziane, że mama wyjechała, że niedługo wróci, ale poszukiwania już, jak wiemy, zaczęły się od razu. Od
10 minut po ósmej Beata nie odebrała już telefonu. Często podczas pracy rozmawiała ze swoją przyjaciółką. To był pierwszy niepokojący sygnał. Nie odebrała, nie oddzwoniła. To nie w jej stylu. Wiemy jednak, że do banku nigdy nie dotarła. Około pół godziny później, zaniepokojona jej nieobecnością przełożona, usiłowała się z nią skontaktować. Bezskutecznie. Sygnał ustał po chwili, a telefon wylogował się z sieci o 8:40. Ktoś go wyłączył. Zapewne ktoś, kto pozbawił ją życia. Około godziny 11 telefon dosłownie na chwilę zalogował się ponownie. W Łobzie, po czym zamilkł. I milczy do dzisiaj. Nie milkną jednak pytania o to, co wydarzyło się tamtego poranka. Wraz z nią zniknęła jej torebka, po którą miała przecież wrócić. Czy to oznacza, że weszła do mieszkania? Tego nie wiemy, bo kamera przestała działać o 7:07. Beata zajmowała górne piętro domu jednorodzinnego. Na parterze mieszkali jej teściowie, lecz posiadłość formalnie należała do niej i do jej męża, który wyprowadził się około 1,5 roku wcześniej. Małżeństwo było w trakcie rozwodu, a relacja między nimi była napięta. Na tyle, że po jej zaginięciu nie udostępnił ani jednego apelu, ani żadnej informacji o poszukiwaniach. Nie brał również czynnego udziału w przeczesywaniu okolicy. Prowadził jednak internetową batalię, mającą na celu ośmieszenie i zdyskredytowanie matki ich dzieci. Tego poranka zjawił się we wczesnych godzinach porannych w Poradzu i podawał różne wersje tego, co robił w momencie, gdy Beata rozpłynęła się w powietrzu. Beata i Jan poznali się jeszcze w szkole. Jak sam przyznał, miał on z edukacją pod górkę. Nie wątpię, czytałem jego wypowiedzi w internecie. Dwukrotnie powtarzał klasę, dlatego przez rok uczył się ze swoją przyszłą żoną, choć wówczas jeszcze między nimi nie zaiskrzyło. Beata Klimek z domu Hryniuk przyszła na świat 2 maja 1977 roku. Wraz z rodziną mieszkała i uczyła się w Łobzie. Ukończyła lokalną szkołę zawodową, uzyskując przygotowanie do pracy w handlu w charakterze sprzedawcy. Szybko znalazła zatrudnienie w osiedlowym sklepie spożywczym na ulicy Hanki Sawickiej.
która dziś nosi nazwę Łoźnicka. Kilka lat wcześniej przeniosła się tam rodzina państwa Klimek wraz z dwoma synami. Wcześniej zamieszkali na ulicy Waryńskiego, gdzie dziś wciąż stoi rodzinny dom jego matki. W tym czasie Jan ukończył szkołę zawodową o profilu tokarskim i w 1994 roku drogi tych dwojga ponownie się zeszły. Otoczenie wspomina, że byli w sobie bez pamięci zakochani, a Jan pod byle pretekstem przychodził do sklepu, gdzie pracowała Beata i zagadywał. Ona, zawsze uśmiechnięta, energiczna, serdeczna i rozmowna. To pewnie go w niej urzekło, chociaż po zaginięciu żony stwierdził, że w sumie to ona się jego ojcu spodobała jako potencjalna synowa i został namówiony do tej relacji. Niemniej jednak 2 lata później młodzi stanęli na ślubnym kobiercu Urzędu Cywilnego i złożyli sobie przysięgę 25 lipca roku 1998. I chciałoby się rzec, że żyli długo i szczęśliwie. Jak się jednak okaże, Beata nie będzie miała przed sobą długiego życia, a jej szczęście zostanie brutalnie podeptane.
Naprzeciwko tam moich rodziców, no i mój tato tam sobie jak ją poznał, a ja byłem posłuszny i tak zostałem. No. I tak wyszło.
Państwa małżeństwo już jakiś czas się nie układało, prawda?
Tak, no już powiem panu tak. Szczerze mówiąc, od 20 lat ponad.
Się nie układało.
Nie układało. Bo ja już chciałem po ślubie odejść od żony. Przez namowę moich rodziców zostałem z nią.
Państwa
Mimo że formalnie jeszcze nie mieli rozwodu, Jan związał się z inną kobietą. Nie szczędził ani Beacie, ani dzieciom widoku swojej nowej partnerki. Bez skrępowania oboje odwiedzali teściów zaginionej, a ci gościli ich z otwartością. Z czasem zaczął przyjeżdżać także najmłodszy syn Agnieszki, kochanki Jana, a ten bawił się z nim przed domem na oczach odstawionych na boczny tor dzieci. Z relacji rodziny i przyjaciół Beaty wiemy, że to rozdzierało serce i Beaty, i samych dzieci. Dzieci, które doświadczyły na starcie ogromu cierpienia, a w Poradzu miały odnaleźć ciepły, bezpieczny i pełen spokoju dom. Mimo tej toksycznej sytuacji Beata starała się jak mogła, aby oszczędzić maluchom cierpienia. Chociaż sama nieraz wylewała hektolitry łez, dla nich znajdowała w sobie siłę, aby to wszystko unieść. Podczas gdy Jan zwiedzał świat z nową kobietą i dzielił się tym na social mediach, Beata ledwo wiązała koniec z końcem i samotnie wychowywała swoje pociechy.
Ze zrozumiałych względów nie zgodziła się na polubowny rozwód i zażądała orzeczenia o winie małżonka. Dotychczas uległa i ugodowa, w końcu postanowiła zawalczyć o lepszy byt dla siebie i przede wszystkim trójki adoptowanych dzieci. A to ewidentnie nie spodobało się jej mężowi. Nie dość, że musiał łożyć na utrzymanie rodziny, to przed nim stało widmo podziału majątku, a nawet utraty domu, w którym przecież dożywotnio mieli mieszkać jego rodzice. Chociaż Jan zarzekał się, że wyprowadził się i wszystko zostawił Beacie, nie chcąc z tego absolutnie nic, to według świadków rzeczywistość była zgoła inna. Jan miał bez zapowiedzi pojawiać się w mieszkaniu i robić, co mu się żywnie podoba. Mówiono, że pod jej nieobecność potrafił wynosić z niego rzeczy. Na domiar wszystkiego, tuż za płotem kupił działkę i chciał tam wybudować drugi dom, by zamieszkać ze swoją nową partnerką i jej synem, wobec którego starała się odzyskać prawa rodzicielskie. Atmosfera między Beatą i Janem gęstniała coraz bardziej. Kłócili się, spierali i wzajemnie nagrywali. Ojciec nie wywiązywał się ze zobowiązań finansowych, sprawa trafiła do komornika. Termin ostatniej rozprawy zbliżał się nieubłaganie, a wraz z nim nadzieja na odzyskanie spokoju i stabilizacji. Beata była zmęczona emocjonalnie i fizycznie. Z teściami jej relacje również znacząco się pogorszyły, a teściowa miała ją nachodzić w domu, grzebać w jej śmieciach i robić po złości. Nie wiem, jak ona to wszystko zniosła. Wsparcie rodziny, przyjaciół i sąsiadów było nieocenione. Beata dołączyła do koła gospodyń, brała czynny udział w lokalnych wydarzeniach, a i sama organizowała czas dzieciom. Powoli odżywała, odzyskiwała pogodę ducha i radość życia. I właśnie wtedy ktoś to życie postanowił jej odebrać. O 13:15 autobus zatrzymuje się na przystanku w Poradzu. Wśród czekających na swoje dzieci rodziców i dziadków nie ma Beaty. Wiedziały, że w takim razie musi czekać na nie w domu. Pracę powinna była skończyć ponad godzinę temu, a dojazd z Łobza do Poradza nie zajmuje więcej niż kilkanaście minut, mając na uwadze trwające wówczas prace drogowe na tym odcinku. Ruszają więc w stronę domu.
Jeszcze radosne, śmiejące się i wspominające szkolne perypetie. Niczego nie podejrzewające, nie spodziewające się tego, co ma nadejść i trwać będzie do dziś. Ostatnie kroki, ostatnie minuty, nim ich świat wywróci się do góry nogami, a serca zaleje rozpacz, której nic nie będzie w stanie ukoić. Tylko mama, ale jej w domu nie ma. Zastały jedynie zamknięte drzwi i samochód na posesji, a po Beacie nie było ani śladu. Zaniepokojone pobiegły do mieszkającej po drugiej stronie ulicy cioci. Katarzyna jest siostrą ich mamy i żoną brata Jana Tomasza. Tworzą wspaniałą i kochającą się rodzinę. A o tym, jak cudownymi są ludźmi, dowiecie się w dalszej części historii. U cioci też nie znalazły mamy. Siostra Beaty po telefonicznej rozmowie z dzielnicowym za jego radą udała się z najstarszym z dzieci Beaty do ich domu, by sprawdzić, czy nic się jej nie stało. Beata chorowała na astmę i na wszelki wypadek zapasowe klucze do mieszkania podarowała Katarzynie. Dom wyglądał tak, jak gdy tego ranka dzieci wychodziły do szkoły. Nie zgadzał się natomiast drobny, ale jakże istotny detal. Kamera była wyłączona, ktoś wypiął ją z gniazdka. To rodzi pytanie, kto i dlaczego. Nie było też czarnej torebki na łańcuszku i nie było Beaty, a jej telefon wciąż nie odpowiadał. Informacja o zniknięciu cioci dotarła do Olgi, córki Katarzyny, która bezzwłocznie osobiście zjawiła się w łobeskiej jednostce policji. Ani ona, ani nikt inny nie mógł przypuszczać, że ta młoda, wówczas 23-letnia dziewczyna stanie się siłą napędową sprawy zaginięcia Beaty Klimek. To dzięki jej determinacji i zaangażowaniu echo tamtego poranka nie milknie. Wyrażam swój podziw i szacunek, bo i ona stała się obiektem drwin nakręcanych przez męża zaginionej, jakby chciał zniszczyć każdego, kto ma odwagę mówić prawdę. Policja wraz z Olgą zjawiła się na posesji błyskawicznie. Rozpoczęto działania, których jakość wciąż budzi wątpliwości wśród opinii publicznej. I trudno się dziwić, biorąc pod uwagę, że zanim sprawa trafiła do prokuratury, mieszkanie Beaty było otwarte dla każdego, kogo mąż zaginionej miał ochotę wprowadzić. A niespełna 3 miesiące później i on się tam wprowadził ze swoją ówczesną partnerką. Nie uprzedzajmy jednak faktów. Policja również nie znalazła żadnego śladu po Beacie. Jedynie jej auto, a w nim dokumenty obywatela Niemiec, których zagubienie zgłosił kilka tygodni wcześniej ich właściciel.
Było to dosyć osobliwe znalezisko, biorąc pod uwagę, że Beata w ostatnim czasie nie podróżowała za granicę w przeciwieństwie do jej męża, który w Niemczech pracował, a wcześniej pracowała tam też jego partnerka. Niepokojące rodzinie Beaty wydało się zachowanie Jana i jego matki podczas rutynowych czynności policyjnych. Mieli się awanturować, krzyczeć i być bardzo zdenerwowani. Relacje rodzin po obu stronach drogi nie były najlepsze, ale okoliczności ich spotkania na posesji w asyście policji nie powinny były budzić takich emocji. Ruszyły zakrojone na szeroką skalę poszukiwania, w które oprócz funkcjonariuszy włączyli się także druhowie ze straży pożarnej i lokalna społeczność. Na miejsce ściągnięto także psy tropiące. Sprawą zaczęły interesować się media. Początkowo lokalne, ale szybko sprawa trafiła też do ogólnokrajowych. Żadne działania nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Być może zaginięcie Beaty stałoby się jednym z wielu, o których po czasie robi się cicho, gdyby nie absurdalne w tej sytuacji zachowanie jej męża. To poważnie wkurzyło mieszkańców wsi Poradz, a echo tej złości rozeszło się po całej Polsce. Oczernianie Beaty przez Jana w przestrzeni internetowej i nie tylko zwróciło wzrok wszystkich na tę maleńką wieś, zgraną społeczność i dom, do którego po torebkę miała wrócić zaginiona. I tak od roku los Beaty i jej dzieci leży setkom tysięcy osób na sercu, bo to mogło przytrafić się każdemu, każdej i nie godzimy się na to, aby ktokolwiek mógł tak po prostu zniknąć, a odpowiedzialni za to nie ponieśli odpowiedzialności karnej. Jest zbrodnia, musi być kara, bo specjaliści nie mają wątpliwości, że mamy tu do czynienia z czynem o podłożu kryminalnym. Świadczy o tym chociażby fakt, że sprawę przejęła prokuratura wyższego szczebla, a śledztwo nie zostało umorzone z powodu braku dowodów czy niewykrycia sprawcy. I chociaż poszukiwania ciała nie ustają, to wiele wskazuje na to, że dojdzie do procesu poszlakowego. Tak długo jak ktoś czuwa nad sprawą Beaty, nie należy wątpić w sprawiedliwość, a winni niech każdego dnia bez przerwy, bez ustanku czują jej palący oddech na plecach. Mam nadzieję, że każdej nocy śni im się Beata.
Moja mama to by tu naprawdę dużo powiedziała. Nawet jeszcze zanim się z domu wyprowadziłem, moja żona była tak leniwa, że sobie panią do sprzątania przyprowadziła. Siedziała, kawę piła tutaj. Moja mama to naszła.
Mama naszła. Tego poranka, podczas gdy Janek robił nie wiadomo co, bo wersji tego było wiele, mama obudziła rano swego męża i oboje udali się na zakupy. Na posesji został ich syn, który miał przestawiać ule, układać drewno, wozić taczki, mieć problemy natury gastrycznej. Później miał też szukać kamieni, być w banku, u adwokatki w swoim mieszkaniu w Łobzie, w biogazowni, znów w banku. Chciał jeszcze olej w aucie wymienić i miał rozprawę. Rozprawa była z powództwa jego brata za naruszenie nietykalności cielesnej, w której sąd orzekł na niekorzyść Jana. Opowiedzenie historii zaginięcia wymagałoby omówienia wszystkich jej szczegółów, detali, niuansów. Dla tych, którzy śledzą sprawę od początku wnikliwie, są one dobrze znane. Ci, którzy pobieżnie przyglądali się rozwojowi, mogą czuć się zagubieni, bo wiele informacji nie ukazało się w mediach, lecz pochodzą z zamkniętych czatów i setek komentarzy na grupach, a także z wywiadów i głosówek, które ukazały się jedynie w internecie. Chciałbym dziś skupić się przede wszystkim na Beacie. Reszta to delikatny szkic tła zaginięcia mamy trójki dzieci. Dla wszystkich, którzy chcą zapoznać się ze szczegółami i analizami, na kanale Czego nie powiedziano stworzyłem serię o sprawie poradzkiej, a link do niej znajdziecie na końcu tego filmu i w opisie. Wielu twórców również pochyla się nad niejasnościami i wciąż prowadzi poszukiwania lub stara się zdobyć poszlaki, które mogą przydać się prokuraturze. Zachęcam, aby poznać także ich perspektywę. Zostając w temacie poszukiwań, mąż zaginionej i jego ówczesna partnerka forsowali wersję, że Beaty nikt nie lubił. Przeczy temu fakt, jak wielu ludzi ruszyło w teren na poszukiwania swojej sąsiadki. Jedne były medialne, koordynowane przez policję, inne odbywały się z inicjatywy społecznej. Tygodnie, miesiące, niezliczoną ilość godzin. W większych i mniejszych grupach przeczesywali lasy, bagna i jeziora. W poszukiwania włączyli się nurkowie, hodowcy psów, grupy wyspecjalizowane, pasjonaci dronów i wielu innych. I przede wszystkim rodzina Beaty, jej siostra z mężem i dziećmi. To pod ich opieką zostały pociechy Beaty i zostaną na zawsze.
Mimo że na tamten moment opiekowali się jeszcze dwojgiem seniorów, wychowywali młodszą córkę i wspierali starszą, otworzyli swoje serca i dom dla dzieci Beaty. Przyszło im się zmierzyć z ogromnym wyzwaniem, krytyką hejterów i atakami ze strony męża zaginionej. Rozpisywał się, że ukradziono mu dzieci. Wyliczał, ile pieniędzy rodzina dostaje, a nawet kpił z reportaży, na których było widać, ile zaangażowania w opiekę nad maluchami wkładają. I mówił, że ma już tego dość, że cała ta sytuacja jest dla niego ciężka. Zarzucał też zaginionej żonie, że mogła mieć kochanka, chorowała na depresję i cierpiała na braki na koncie. I to podczas, gdy zrozpaczone dzieci nocami płakały z tęsknoty za mamą, rodzina i przyjaciele wylewali hektolitry łez, usiłując unieść swój ból i cierpienie dzieci. Podczas gdy wielu każdą wolną chwilę poświęcało na poszukiwania. On nie zjawił się na żadnym, argumentując, że sąsiedzi chodzą do lasu z siekierami, a że go już wszyscy osądzili, to miał obawy, iż z tego lasu nie wróci. Poza tym stwierdził, że ma przeczucie, że żona żyje, gdzieś jest i się znajdzie. Ojciec roku. Beata miała na komodzie zdjęcia dzieci. Gdy Jan zajął mieszkanie ze swoją ówczesną partnerką, zdjęcia zniknęły z salonu. Szybko też zabrali się za sprzątanie. Rzeczy dzieci popakowali w worki na śmieci i wystawili przed bramę, zamiast zapakować na przyczepkę i przewieźć na kilka razy na drugą stronę ulicy. Niemalże wszystko, co należało do zaginionej, również zostało wyniesione do rzekomo ogrzewanej przyczepy, bo wprowadzka męża zaginionej z kochanką według jego relacji była tymczasowa. Na tyle tymczasowa, że gdy Agnieszka odzyskała prawa rodzicielskie, wprowadził się również tam jej synek. Kolejne dziecko, które wpadło w tornado poradzkie. Janek sugerował, że Beata mogła wyjechać do Niemiec z kochankiem, czemu stanowczo zaprzeczyła jej przyjaciółka. To dla Beaty było za wcześnie. Jej serce jeszcze nie zdążyło się zagoić po mężczyźnie, z którym spędziła niemalże 30 lat życia. Chociaż słowo mężczyzna brzmi jakoś nieadekwatnie. Jak na ironię losu okazało się, że jego partnerka ma kryminalną przeszłość. Przed laty jej kochanek pozbawił życia jej męża, a swojego brata. Ona natomiast została skazana za zacieranie śladów.
Rodzinie zabitego sugerowała, że pewnie wyjechał do Niemiec. Niecodzienna koincydencja, nieprawdaż? Paweł z kanału Zbrodnia i Kara w wywiadzie na kanale Kryminopedia powiedział, że rozmawiał ze skazanym i ten miał powiedzieć, że rola Agnieszki była większa, niżeli dziś sama to przedstawia. Ona twierdzi, że po prostu wiedziała i nie powiedziała i obu tych spraw nie należy łączyć. Wielka miłość Agnieszki i Jana nie przetrwała. Jan znalazł sobie kolejną kobietę, która odwiedza go w Poradzu. W sprawie morderstwa jej męża miała zacząć sypać, gdy jej kochanek ją zostawił dla innej. I chociaż wcześniej zarzekała się, że ma pewność, iż Janek jest niewinny, po rozstaniu i po tym, jak wyszło, że jej Lovelas ma nową kobietę, w wywiadzie z Łukaszem z kanału Kryminalnego Ekstra powiedziała, że już takiej pewności nie ma. Nie wchodząc w szczegóły ich rozstania, warto tylko wspomnieć o jednym. Jan twierdzi, że Agnieszka ma biżuterię Beaty, a na dowód pokazał jej zdjęcie w naszyjniku, który miał należeć do jego żony i zażądał zwrotu. Skomentuję to wymowną ciszą. Koniec części pierwszej. Dwie kolejne pojawią się już niebawem. Do usłyszenia.